Witaj, tutaj KanapkaPlaying, a to krótki pierwszy odcinek z serii Minecraft w kieszonce. Tak nazwałem tą serię, bo gramy na Minecrafcie Pocket Edition, czyli Minecrafcie stworzonym specjalnie dla tabletów, telefonów z Androidem. Yy, może kilka słów o grze, ale najpierw wejdę do mojej chatki prowizorycznej, której jeszcze nie skończyłem rozkopywać. Także ja będę rozkopywał i opowiadał wam o grze. Dobra, po lewej stronie, teraz będziecie mieli zbliżenie na tą stronę, na cały ten panel, mamy strzałki. Tymi strzałkami ruszamy się po grze. Yy, środkowy przycisk, jak myślicie, na pewno jest do skakania. Tak. Przyciskiem u góry idziemy do przodu. Na dole cofamy się. Jak lewy przycisk służy do pójścia w lewo, prawy do pójścia w prawo. Dobra. Teraz pasek ekwipunku. Skromny pasek. Mamy pięć y, miejsc na itemy i trzy miejsce z trzema kropkami. Gdy na nie klikniemy, pokazuje nam się cały nasz, cała nasza lista ekwipunku. To jest dużo nawet. Po lewej stronie u góry w naszym ekwipunku jest okienko craft. Tutaj możemy craftować wszystkie rzeczy, które wymagają craftowania na polach dwa na dwa. Jeżeli chcemy craftować na pola trzy na, na polach trzy na trzy, musimy mm, zrobić crafting table. Ja taki mam i mogę tworzyć y, wszystkie itemy, jakie są w grze. Tyle opowiedziałem wam o grze. Mm, dość przykra sprawa, y, czyli to, że nie mamy tak dużej mapy jak na P C. Na P C mapa się wręcz nie kończy, a tutaj mamy chyba y, <clears throat> mamy chyba dwieście klocków długości, dwieście szerokości, co jest dość małą ilością kratek. Nie wiem, czy da się wgrać mapy z komputera, z Minecrafta z komputera na mój tablet, bo gram na tablecie, nie na telefonie. Dobra. Muszę teraz rozkopać tutaj, bo się rozgadałem, a nie robię nic. Dobra. Nie mam łóżka, nie znalazłem jeszcze owiec.
I nie mam drabinek. Byśmy zaczęli kopać, ale drabinek niestety nie mam. Także teraz muszę rozkopywać. Pochodni nie mam. Węgla jeszcze nie szukałem. Mm, w nocy teraz nie będę wychodził. Chociaż w sumie wyjdę. Gram chyba na Peaceful. Tak mi się wydaje. Zobaczę. Tutaj mamy właśnie listę opcji. Tak. Mm. Peaceful Mode jest włączony. O, u góry mamy opcję multiplayer. Nasza nazwa i tak dalej. Tutaj mamy opcję ustawienia i to wszystko w zasadzie. Nic ciekawego więcej tutaj nie ma. Dobra. Gramy dalej. Mhm. To co ja miałem? Aha, wyjść miałem. Dobra. Wychodzimy. Domku nie zamykam. O, to jest mój crafting table. Widzicie? Pełno rzeczy do craftowania. Kilofy diamentowe, niediamentowe, złoto i tak dalej. Dobra. Na tamtym wzgórzu raczej będzie węgiel. Także idziemy po węgiel. I nie będę nagrywał, jak na razie przynajmniej, serii na P C Minecrafta, bo tyle osób to nagrywa. I ja zdecydowałem, że będę nagrywał Minecraft Pocket Edition. To, to jest coś innego. Chyba na polskim YouTubie są trzy serie z Minecraft Pocket Edition, także nie jest tyle co na P C. Dobra, nie widzę tu węgla nigdzie. Widzę, o, widzę węgiel, tylko się do niego nie dostanę, to jest problem. My tu nie ma. Idziemy dalej. Mam chyba ściszony dźwięk. Nie, ale spoko. Jakbym miał głośność na maksa, to by nie było mnie słychać. Kończy się nasz świat właśnie w tym miejscu. Dobra, o, węgiel jest łatwe do zdobycia, tam widzę. Także idziemy po węgiel i oświetlamy nasze mieszkanie pochodniami. Tylko jak się do niego tutaj dostać? A, w ogóle na tekstur paku. Jeżeli ktoś nie wie, jak wgrać tekstur paki, skiny i tak dalej, nie mam. Jeżeli ktoś nie wie, jak to wgrać, ja nie będę nagrywał poradnika z tego.
Bo na YouTubie jest już poradnik, jak wgrywać skiny, mody, teksturpaki. Także ja nie będę tego nagrywał. Poradnik jest dość dobry. Da się zrozumieć. Ja na początku nie ogarniałem wgrywania tego modów. Są potrzebne dwa programy. Jeden, który wyszukuje mody, a drugi, który wgrywa. To jest cała magia. Jednym programem ściągamy mod, drugim wgrywamy. Niby proste, ale zanim to wyszukałem, to minęło jakieś piętnaście minut. Dobra. Gdzie ja tu byłem? Jasno się robi. Tam mam chatkę. Ile ja mam tego węgla? Cztery sztuki. Git. Co by zrobić z tego węgla? Może bym coś przepalił w piecyku, którego nie mam. Ile mam? Starczy na, na piecyk cobblestone'a. W ogóle włożę ten mój crafting table do domku. To w sumie nie jest domek. Co jest grane? Lagi mam. Kilofem, ale co tam? Okej. Mm. O, git. Kładę go sobie w rogu. Tradycyjnie. Dobra. Może. Nie wiem. Co by tu zrobić? Skrzynki nie robię. Chociaż czekajcie. Najpierw zrobimy te pochodnie. Gdzie one są? Tutaj będą? W tej zakładce? Nie. Tu. Dobra. Mm. Ej, dlaczego są dwie pochodnie w tym do craftowania? Nie rozumiem tego, ale spoko. Mm, szesnaście pochodni. Okej. Oświetlamy dom. Będę mówił na to dom. Okej. Tutaj mamy krowę, która sobie pływa. Mhm, skrzynię. Bum. Nie wiem, jeszcze nie tworzyłem tutaj skrzyni na tym, w tej grze. Zobaczymy.
Mhm. Aha. Dobra. Nie wiem, czy da się zrobić podwójną skrzynię. Pewnie tak. Mm. Dobra. To, to by był koniec tego pierwszego odcinka nowej serii Minecraft w kieszonce. Jeżeli Ci się podobało, subskrybuj, to mnie motywuje bardzo. Motywuje. Możesz wypisać uwagi co do nagrywania. No i oczywiście mile widziane łapki w górę. Mm. Także do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć.